Do, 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 do. Daydream with me, let your mind explore all the things we were created for. Possibilities an open door that keeps us reaching out for more. Sure that I'm not sure. I know and I don't know, and so I listen for my inner voice. Carry the winds, drown out the rain, but will it make sense without the pain? Will color me blue, then tickle me pink. Who knew that at the brink of the end, life could begin? Treasure buried deeper with each loss, so filled with grief and catastrophic thoughts. Insecurity, distorted flaws. It all gets heavy, sinking under all the cost. Sure that I'm not sure. I know when I don't know it, so I listen for that inner voice. It carries the wind, drowns out the rain, but will it make sense without the pain? Will color me blue, Tickle me pink. Who knew that at the brink of the end, life could begin? I know there's so much trauma, but try search inside, my love. Carried the winds, drowned out the rain. It'll make sense after the pain. Will color me blue, then tickle me pink. 'Cause who knew that at the brink of the end, life would begin again.
Witam serdecznie. Dzisiaj mamy kolejne świetliste refleksje, już dwudzieste. W naszym zabieganym świecie, gdzie nieustanny pęd ku przyszłości zdaje się dominować nad chwilą teraźniejszą, zatrzymanie się, aby wsłuchać się w własny, wewnętrzny głos, staje się umiejętnością niemalże zapomnianą, zaniedbaną. A ta subtelna mądrość ukryta w najcichszym zakątku naszego wnętrza, w najcichszym zakątku serca, przypomina delikatny szept, który z łatwością zostaje zagłuszony przez zgiełk codziennych obowiązków. Aby jednak odkryć prawdziwy potencjał, konieczne jest zanurzenie się w ciszy, zaakceptowanie tego, co chce przekazać nam nasza intuicja.
Zastanówmy się przez chwilę, ile razy zdarzyło nam się podjąć decyzję wbrew wewnętrznemu przekonaniu, jedynie po to, by później żałować. Być może był to wybór związany z pracą, relacją, czy choćby codzienną, pozorną, nieraz wydawałoby się nieważną sytuacją. Każde, każde takie doświadczenie uczy nas, że warto zaufać głębszemu rozpoznaniu, które nie opiera się wyłącznie na logicznych argumentach, ale sięga znacznie dalej, do źródła naszej wewnętrznej prawdy. Życie, życie podobnie jak ocean ma swoje przypływy i odpływy. Są chwile, gdy fale niosą nas lekko, sprawiając, że wszystko wydaje się łatwe, przyjemne. Jednak nieuchronnie przychodzą też te momenty burzliwe, gdy woda staje się wzburzona, a horyzont niknie nam sprzed oczu. To właśnie wtedy, w takich chwilach, wsłuchanie się w cichy głos wewnętrzny pozwala odzyskać spokój i odnaleźć drogę do bezpiecznego portu. Analogicznie podczas codziennych sytuacji, takich jak chociażby konflikt w pracy czy trudności rodzinne, ta subtelna świadomość pomaga podejmować decyzje z odwagą i spokojem. Nawet gdy otaczający nas chaos wydaje się być przytłaczający. Każdy z nas posiada w sobie ogromny, ale też często niedoceniany potencjał do kreowania zmian. Warto jednak zrozumieć, że prawdziwa moc transformacji tkwi nie tyle w spektakularnych zewnętrznych czynach, ile wewnętrznej postawie, która oddziałuje na nasze otoczenie z niezwykłą subtelnością.
Tak jak, tak jak kropla drąży skałę nie siłą, lecz wytrwałością, podobnie nasze codzienne, świadome działania mają moc zmiany rzeczywistości wokół nas. Dlatego zastanówmy się nad prostym przykładem z życia codziennego, jakim jest uśmiech. Uśmiech, który posyłamy na przykład nieznajomemu, nieznajomej w sklepie czy na ulicy. Ten z pozoru wydawałoby się nic nieznaczący gest może stać się iskrą, która rozpala czyjś dzień, przypominając tej osobie o pięknie świata, o życzliwości ludzkiej. Tak samo każdy akt cierpliwości, dobroci czy wdzięczności jest jak niewielkie ziarenko, które zasiane w odpowiednim momencie wyrasta na potężne drzewo inspiracji. Jestem na razie trochę zafiksowany na tych treściach filozoficznych, bo czytam sobie w miarę możliwości czasowych te różne dzieła filozofów, więc trochę w ostatnich audycjach nawiązuję do filozofii, ale filozofowie od wieków podkreślają wagę wewnętrznego prowadzenia. Bodajże to chyba Sokrates, jeden, myślę, że z największych myślicieli starożytności, przekonywał, że poznanie samego siebie jest fundamentem wszelkiej mądrości. Jeżeli coś pokręciłem, wybaczcie. Współczesność zdaje się jednak często zapominać o tej prostej, lecz głębokiej prawdzie. Może, może czas najwyższy na nowo odkryć wartość tego, co subtelne i niewidoczne dla oczu. Naszą wewnętrzną przestrzeń, pełną intuicji, kreatywności, siły ducha. Rozwijanie tej świadomości nie wymaga od nas wielkich rewolucji życiowych. Często wystarczy chwila ciszy, krótki spacer w naturze, ale też nawet zwykła filiżanka herbaty pita świadomie, aby odnowić połączenie z naszym wewnętrznym przewodnikiem.
Takie regularne praktykowanie tej świadomej obecności pozwala dostrzegać niezwykłe cuda, cuda, ojej, przepraszam, niezwykłe cuda w codzienności. Cuda, które wcześniej mogły umykać naszej uwadze. Wreszcie to właśnie nasza zdolność do refleksji, do zatrzymania się, do zastanowienia nad własnym życiem sprawia, że potrafimy rozpoznać ten moment, w którym warto coś zmienić. Jak często zdarza się, myślę, że dosyć często nam odkładać na później rozmowę, decyzję czy jakieś działanie, które mogłoby przynieść nam szczęście i spełnienie. Gdy zaczniemy wsłuchiwać się w głos wewnętrznego przewodnika, wewnętrzny głos, te decyzje staną się bardziej klarowne, a odwaga do ich realizacji przychodzi wówczas dużo łatwiej. Dlatego powtórzę coś, co wybrzmiewało już wielokrotnie. Zatrzymaj się, zatrzymaj się dzisiaj też na moment i zapytaj siebie, kiedy ostatnio dałam, dałem sobie szansę usłyszeć własne myśli? Kiedy ostatnio zrobiłam, zrobiłem coś takiej prawdziwej, szczerej, autentycznej zgodzie ze swoją intuicją? Odpowiedź może być początkiem pięknej, osobistej podróży ku życiu pełnemu świadomych wyborów, głębokiej harmonii i autentycznego, naprawdę autentycznego spełnienia.
Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.